And I hit the 4-5 on the west side, but I'm from the east side.
Hejka, cześć, dzień dobry. Tak, widzicie choinkę w moim tle, ale jeszcze jest niewyprostowana do końca. Przyjechała wczoraj. Ja już się nastrajam. I tak samo będzie nastrojowy ZARA Haul, który dla Was przygotowałam. Róbcie sobie kawkę, herbatkę, rozsiądźcie się wygodnie. Ja niesamowicie się cieszę, że w końcu zamówiłam coś z Zary, bo dawno na Zarze w ogóle nie byłam, dawno nie robiłam żadnego zamówienia na Zarze i lubię sobie zaglądać tam na stronę w trakcie zmieniających się sezonów, czyli na przykład jak przeskakujemy z lata na jesień, albo jak przeskakujemy z jesieni na zimę, mam wrażenie, że wtedy są najpiękniejsze rzeczy. Chociaż powiem Wam, zaobserwowałam, że we wrześniu były najpiękniejsze rzeczy na lato, co było dla mnie dosyć niezrozumiałe i myślę, że tam po prostu zaszła jakaś pomyłka. Było mnóstwo przepięknych, ażurowych kompletów, po prostu jak rodem z Kos albo z Bali, więc szkoda, szkoda, bo nie było takich pięknych kompletów faktycznie w Zarze w tym roku w trakcie lata, ale to nic. Rozsiądźcie się wygodnie, zapraszam, zaczynam od torebki. Like LORO PIANA. Bardzo podobny krój, bardzo podobny styl. Zamówiłam tą torebkę i powiem Wam, że ta torebka iście przypomina mi moją torebkę Miu Miu, jeżeli chodzi o strukturę, dlatego że spójrzcie, że to jest bardzo, bardzo coś podobnego. No i tak. Uważam, że ta torebka może być bardzo fajną kosmetyczką, jeżeli macie ochotę, ale ta torebka również może być bardzo fajnym elementem garderoby do ręki. W środku pamiętajcie, że jest pasek, więc tutaj możecie sobie ten pasek wyjąć. I tutaj w środku mamy pasek w kolorze brązowym z złotymi elementami. Torebka była naprawdę w bardzo dobrej cenie. Ja zostawię Wam oczywiście wszystkie numery referencyjne do rzeczy na dole, ale tak. Chanel, YSL, bardzo dużo domów mody wypuściło kształt torebki jak ten kultowy od LORO PIANA, który widzicie teraz, wyświetla się po której stronie monitora. Natomiast tak, przybliżę Wam, jak wygląda ta torebka, w jakim jest stylu i jakiego jest rozmiaru. Tutaj macie na dole oczywiście materiał, który też dla mnie na plus, dlatego że moja Miu Miu <laughs> niestety nie miała czegoś takiego. Ja nie wiem, jak ja ją doczyszczę. Nie wiem, ale powiem Wam, że ta torebka spisała się po prostu 1 000 000 na 10. 1 000 000 na 10. Mam tutaj tylko jedną plamkę. Zrobiła mi Agatka, <laughs> którą serdecznie pozdrawiam. Tutaj, nie wiem, muszę się zabrać za to i jakoś ją doczyścić, ale ja jej w ogóle nie oszczędzałam. Nie, ja ją traktowałam jak torbę z Primarka. To jest chyba najlepsze i taki creme de la creme całego zamówienia.
To jest, słuchajcie, futro w formie bluzy. Jest to futro krótkie, 2024 Collection, ja mam XSS. No i to jest coś, na co naprawdę czekałam. Coś krótkiego, przepięknego i naprawdę to jest ta wisienka na torcie całego zamówienia. Dla mnie wszystkie inne rzeczy są super, natomiast to jest coś, na co najbardziej czekałam i na końcu, słuchajcie, całego filmu po prostu ubiorę ten outfit i pokażę Wam, jak to wszystko na sobie wygląda, dlatego że akurat tak się składa, że mam na sobie moje ukochane spodnie od piżamy, więc myślę, że ze spodniami od piżamy nie do końca to futro będzie super się prezentowało. Zostawię Wam link. Ja myślę, że to futro wyprzeda się naprawdę w oka mgnieniu i że to będzie prawdziwy hit. Mam tutaj dwie pary butów. Jedne buty to są buty, które przypominają iście Miu Miu, natomiast są na niższej podeszwie. I wiecie, ja bardzo chciałam kupić Miu Miu akurat w lecie, ale nie było nigdzie mojego rozmiaru. Wyszły te i one mnie chyba nie zachwycają. Zobaczymy. Wolałabym oczywiście, żeby były na wyższej podeszwie. Jakoś one wcale tutaj nie robią takiej roboty jednak jak Miu, ale no nie wiem, zaraz je założymy i zobaczymy. Przygotowałam sobie tutaj skarpety, które są skarpetami takimi 100% bawełna z wełną, żeby fajnie wyglądały do tego typu butów loafers, więc zaraz Wam też pokażę. Ale te buty moim zdaniem są dużo lepsze i dużo ładniejsze i to jest takie bordo-wiśnia, trochę czekolada. Naprawdę te mi się dużo bardziej podobają, już abstrahując od tego, bo jakby tu nie o to chodzi, żeby też ta podeszwa była mega ultra wysoka, bo po prostu w Miu Miu te buty są wyższe, ale te buty dużo lepiej wyglądają jako całość i mam wrażenie, że fajniej są wykonane. Nie wiem. Nie wiem. Zobaczcie. No i tutaj macie, zaraz Wam pokażę z góry, położę, jak wyglądają przody, jak wyglądają kolory. Te na pewno są dużo bardziej zgrabne, te są, jak widzicie, dużo szersze. Obie pary butów to jest 37, więc tutaj już możecie zauważyć, że ten but będzie zdecydowanie bardziej masywny na stopie. Ale tak, to jest taka czekolada z nutą borda. Tak. Może bardziej bordo z nutą czekolady. Natomiast te to są takie, jak właśnie jest Miu Miu, czyli jest brąz poprzecierany na rudo. Pierścionki. Te pierścionki, powiem Wam szczerze, nie podobają mi się na tyle, żeby jakoś wielce je otwierać, więc Ja mam zawsze problemy z pierścionkami z Zary, że bardzo bym chciała je zmierzyć, dlatego że ja nie wiem, czy te pierścionki będą na mnie dobre. No ale jak tu je zmierzyć? Da się je zmierzyć? Nie wiem. No bo przecież mi nic to nie da, <laughs> jak tutaj spróbuję to włożyć, no bo nie wiem, czy one będą na mnie dobre. Natomiast te pierścioneczki sobie odpuszczam. I co tutaj mamy? I tutaj mamy, słuchajcie, <gasps> love it. To jest coś, na co czekałam, jeżeli chodzi o to zamówienie, więc myślę, że tak, to jest to. To otwieramy.
Wife, you want to drive, she get what I like getting money, I got time to get it. Target on me, so my car's attended. Dancing with the devil, I don't
Z tym futrem to będzie wow. Bardzo fajną opcją jest to, że nie macie tylko właśnie tej zawieszki tutaj, tylko macie też klipsa, który trzyma i nie ciągnie ucha. Super.
we slide. This how we ride, yeah, this how we ride.
To są kolczyki na święta. Piękne. I mam, słuchajcie, dwie pary spodni pięknych. Jedne czekoladowe, takie mogłabym powiedzieć czekolada trochę z kakałem, ale bardzo mi się podobają. Nie wiem, czy nie będą na mnie za duże, jak na nie patrzę, ale wyglądają mega dobrze. I tu wszystko mi się podobało, jeżeli chodzi o te spodnie. Bardzo mi się podobało to, że są mega luźne też na dole. Także za chwilę Wam pokażę. A te nie wiem. Te nie wiem, to jest Zara Studio. One są takie dużo bardziej mięsiste, grube, z wyższym stanem. To może być love-hate relationship, więc to jakby zmierzymy i oczywiście dam Wam znać, jak to się będzie prezentowało na sylwetce. Przygotowuję się już do mierzenia. Torba zamszowa, o którą dostaję mnóstwo pytań i to nie jest torba z tego zamówienia, tylko tą torbę kupiłam stacjonarnie jakieś 3 tygodnie temu. To jest skóra, zamsz, czekolada. Ona jest tak bardzo w naturalny sposób poprzecierana, jak to właśnie naturalny zamsz, więc postaram się ją znaleźć online. Możecie tą torbę nosić w taki sposób, możecie oczywiście do ręki lub standardowo tak. To, co chciałabym Wam powiedzieć, żebyście miały na uwadze przy zakupie właśnie tej torby, że ona jest naprawdę dosyć ciężka i momentami mam wrażenie, jakbym nosiła bagaż podręczny, więc nie wiem, czy to jest takie super dobre rozwiązanie. Oczywiście wiadomo, że ona została zrobiona na wzór kultowej torby Row. Już Wam pokazuję.
No i oczywiście to będzie miało to do siebie, że zamsz będzie bardzo ciężki. Trochę jak kurtka zamszowa, ale naprawdę wcale bym się nie obraziła, jakby... Czekajcie, The Raw Chocolate Bag. Wcale bym się nie obraziła, po prostu jakby ona była nieco lżejsza, więc tak. Na wzór oczywiście tej torby została zrobiona. Teraz jest bardzo dużo tego też, natomiast najbardziej mi się podobała ta z Zary z tego, co widziałam wszystkiego. I to chyba w ogóle moja najdroższa torebka z Zary, powiem Wam szczerze, nie miałam nigdy droższej. Dobra, ubieram się. To futro jest obłędne i myślę, że wszystkie śnieżynki zrozumieją, że to jest to, jeżeli chodzi o piękny akcent świąteczny. Tylko pamiętajcie jedną rzecz. To futro jest krótkie, więc teoretycznie możecie sobie założyć mega ultra wygodny long sleeve pod spodem i jest to bardziej wskazane niż taka trochę pinterestowo-instagramowa stylizacja. Oczywiście to jest piękne i jakby gdybyśmy miały taką pogodę i taką zimę jak <laughs> chociażby pewnie na południu Francji, to tak. Ale jeżeli będziemy miały taką zimę jak w Nowym Jorku, to nie. Chcę Wam pokazać, jak to wygląda z bliska, więc to futerko wygląda w taki sposób, że z tyłu jest dłuższe. Spójrzcie, wkładamy rękaw tutaj, więc on jest w taki sposób trochę jak nietoperz. Leży przebosko i wygląda świetnie. Jeżeli chodzi o spodnie, ja tymi spodniami jestem zauroczona i mega mi się podoba to, że one są takie luźne. Pewnie większość z Was by powiedziała: Karola, what is this? Dlaczego tu jest tyle miejsca? Ja kocham luźne spodnie i bardzo lubię, jak mam dużo więcej miejsca w brzuchu. Spodnie ze mną na pewno zostają. I powiem Wam, że mierzyłam właśnie te buty. Fajne są, ale wolałabym Miu Miu, jak mam być szczera, bo to taka... One są zrobione no właśnie na ich podobieństwo, natomiast uważam szczerze, że dużo im brakuje, ale te są super. Te są super i te na pewno ze mną zostają. Bardzo mi się podobają i bardzo mi się podobają właśnie do tego typu skarpetek. Chociaż nie ukrywam, że do tego typu skarpetek też będą pięknie wyglądały, ale tak, te buciki na pewno zostają. Mamy jeszcze do przymierzenia te spodnie, więc zaraz to zrobimy, ale te, ja je zostawiam. Mega fajne, konkretne, garniturowe spodnie i podoba mi się bardzo ten look. I teraz, moje kochane, powiedzcie mi, torebka.
Ta a la The Row, a może like Loro Piana. Zależy gdzie. Gdybym szła na randkę, to myślę, że nie omieszkałabym nałożyć tej. Kolczyki to jest w ogóle obłęd, zostają milion. Ale chyba wzięłabym tą. Tak. I to jest mój look, moje kochane. Jest obłędny i myślę, że zrobię dla Was stylizację na Instagram właśnie z tym lookiem, bo bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że to futerko będzie robiło robotę na przeróżne spotkania, więc tak. Zmierzmy sobie jeszcze te spodnie. Wiecie co? Bardzo dziwne, na pewno za duże. Spójrzcie, ja zamawiam XS-ki, a ja nie uważam, żeby to były XS-ki. Ja nie żądam od tego, żeby też były... One kosztują 399 zł. Bardzo dużo. Bardzo dużo. Jak na takie spodnie z Zary. No nie wiem, dajcie mi znać, co sądzicie o nich. Oczywiście nałożę buty, będzie lepiej. Buty fajnie, bo się wkładają tak w taki rozciągliwy sposób, więc to mi się mega podoba, ale... No nie wiem, dajcie znać, co sądzicie. Kurczę, no fajnie niby one wyglądają, tak trochę inaczej, ale na początku byłam tym lookiem zaskoczona. Wiecie, że ja bym chodziła w tym. Wystylizowałabym to, ale coś jakby w tym obszarze mi się nie za bardzo podoba. Dajcie znać, czy cokolwiek sobie zamówicie, albo czy cokolwiek Wam się z tego filmu spodobało. Ja już szykuję na pewno moje buciki do zwrotu. Poprzeglądam się jeszcze w tych spodniach. Na pewno pierścionki wracają, bo trudno mi jest je przymierzyć, ale wierzę, że coś tam sobie znajdziecie. Także miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki. Pa!
But I'm from the east side, this how we slide. This how we ride, yeah, this how we ride.